Siemaneczko, witam was w kolejnym openingu razem z widzami. Dzisiaj otworzymy sobie kolejne bazy Lucky Blocków. Sami trochę ich ostatnio respił, więc mi się udało nawet dwie bazy zebrać, a wy jak chcecie wziąć udział w takim odcineczku, to oczywiście piszcie do mnie na Robloxie albo na Discordzie, jak macie bazy po admin abusach pełne Lucky Blocków. Serdeczna piąteczka na start, a my zaczynajmy, więc chodźmy do pierwszej bazy. Dzisiaj teraz sobie zaczniemy od Adama. Dobra, Adam tu ma resztkę Lucky Blocków, no to zacznijmy. Ma parę Lucky Blocków od Kapibary, no to niech mu otworzy. Jako pierwsze Los Chihuahuans, no dobra, no niestety. Wczoraj mu szczęście dopisało, a dzisiaj dla Kapibary Los Bombinitos i na piętrze jeszcze jeden. No i ostatni tutaj od Kapibary jest Alessio, no niestety. Adam nie przyniósł szczęścia dla Kapibary, no to chodźmy dalej. Teraz Kapibara, Kapibara. Adam nie przyniósł szczęścia, to może ty, Kapibara, będziesz miał farta. Dawaj, dawaj. Zobaczymy. I jako pierwsze Chihuahuini, no niestety. Dalej kolejne Chihuahuini, Los Bombinitos, ale lipa. Jako czwarty Alessio, no i piąty, dawaj, dawaj, coś z piątego, coś dobrego, no. To jest Los Tipitaco, czyli lipa. No dobra. Kapibarze na razie nie oddaję, ale jeszcze troszeczkę ma miejsca i Los Tung Tungsitos, no takie prawie coraz lepiej, ale mogło być lepiej. Alessio, no dobra, coraz gorzej. No jeszcze trzy na tym piętrze, dawaj, jeszcze trzy. Jako pierwszy Los Orcalitos, 2,7 miliona, dobra, lepiej. Dalej mamy Los Tung Tungsitos i Los Chihuahuini, ale nie oddaję. Dobra, chodźmy na pięterko i na pięterku zaczynamy z kolejną porcją. I jako pierwsze Los Gatito, nie, Gatito zwykłe. Okej, dobra, zaczynamy najpierw od taco. No dobra, niech lecą najpierw taco, Chihuahuini. Na razie trzeba 2,7 miliona plus, żeby wygrać. No, na razie nie ma tak ciężko jak ostatnio, ale tu mocny Los Taco czeka, więc kto wie, kto wie. O, Kapibara czaruje tego mocnego. Dobra, dawaj Kapibara. Tu jest mocne. Ja nie patrzę, ja nie patrzę, ja się odwracam. I co piszą? Uff, czyli coś słabego. Los Chihuahuinis niestety. Aj, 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 aj. 5 efektów i przeklęte i niestety Los Chihuahuinis. Teraz 4,8, no podnosi poprzeczkę, ale szału nie ma. Los Bombinitos, no i przedostatni Alessio, no i ostatni na tym piętrze. No, dawaj, co będzie, co będzie? O, żółwiki są, 5,5 miliona, okej, czyli podbija stawkę, żółwiki są. No i ostatnie piętro, dwa lucky bloczki, dawaj, dawaj. Żółwiki, znowu żółwiki, same żółwiki lecą. I Los Tung Tungsitos i dalej, no, dawaj. Los Bombinitos, 1,9 miliona. Ajajaj, Kapibarze nie oddało. Czyli najlepsze co trafił to 5,5 miliona żółwiki tutaj. Dobra, chodźmy do kolejnej bazy. Dobra, dalej otwiera cytrynka. Cytrynka jedno pięterko tym razem. <laughs> Muszę trafić coś 5,5 miliona plus. To chyba nie takie trudne, no zobaczymy, zobaczymy.
1 800 000 na razie. Zobaczymy, czy Cytryna będzie miał szczęście dzisiaj. I dalej mamy Los Orcalitos i Los Chihuahuinis. No, na razie nie przebija go, więc jest Lipton. Jeszcze przeklęty Festive Lucky Block. No to jeszcze jest nadzieja. I Gatito, niestety. 1,6 miliona. Dalej mamy Gatito. 1,9 miliona. Trochę powoli do góry idzie z tą kasą. A teraz Los Bombinitos. Ajajajajaj. Festiwalowy już? Oj, festiwalowy już. Dobra, odwracam się, nie patrzę. I Pandanini. Ajajaj, 2,6 miliona. No niestety na razie żółwiki wygrywają. Jeszcze trochę czasu mamy, ale żółwie na razie górują. Przedostatni Lucky Block z tego piętra. Chihuahuini i z czterema efektami. Hokus pokus czary mary. No i. Błagam. No, nie wiem, czy błaganie pomoże, ale zobaczymy. Jest nadzieja, ale nadzieja umiera ostatnia. Ile to daje? 4 miliony, czyli na razie Kapibara króluje. No dobra, tu tyle z tej bazy. Chodźmy do kolejnej. Idziemy sobie do Freka. Frek troszkę lucky bloków ma i zaczyna od tej strony. No dobra, 5,5 miliona do przebicia. Jako pierwsze Carlo. Jako drugie 6-7! Co jest? Wczoraj było 6-7 i dzisiaj 6-7. Let's go! No to 2 6-7 w 2 dni. Co jest? I to te przeklęte. Nice. 67,5 miliona. No dobra. Mocne, mocne. <laughs> Akurat powiedziałem, że to poleci. Powiedział? Chyba powiedział, no możliwe. Co tu? Los Tipitaco. I ostatni z tej strony Los Chihuahua. Dobra, ale 6-7, 67,5 miliona. No ładnie, ładnie. I tutaj dalej mamy Chihuahuini. Dawać kolejne. Chihuahuini kolejne. Dalej mamy, co mamy dalej? No, coś dobrego. Los Tung Tung Sito. Ja coś czuję, że on jeszcze coś dobrego otworzy zaraz. Ja wam to mówię. Mamy Los Tipitaco i ostatnie na tym piętrze. No, co będzie? I Los Tipitaco. No niestety, ale 6-7 jest. 6-7 jest. Także lecimy ładnie. Drugie piętro. No, mówię, jeszcze jedna rzecz poleci, dobra. I uwaga, to nie tutaj. Może to w tym Lucky Blocku. Ja nie wiem, w jakim Lucky Blocku, ale wiem, że coś dobrego musi mu jeszcze polecieć. Teraz mamy Los Tung Tung Sitos. No, jeszcze 5 Lucky Blocków. Dawaj, dawaj. Co mamy? Ajajaj, jak blisko, blisko, Carlo niestety. Festiwalowy na potem. O, to może z festiwalowego jakiś Mikołaj mu poleci albo coś. To wie, niestety Chihuahuini. Dalej mamy, co mamy? Carlo i ostatni z tej strony. Ostatnim będzie Chihuahuini i festiwalowy. Uwaga, uwaga, nie patrzę. Nie patrzę, odwracamy się. Wszyscy odwróceni, prawie wszyscy. I reakcja scam, dobra. Czyli Pandanini, dobra. Czyli nie było mocnej reakcji, dobra. Tyle? Tyle. Dobra, chodźmy do kolejnej bazy.
Ale 6-7 oddało, no niestety Lipton jest... Nawet nie ma Liptona przecież, trafił 6-7, co ja gadam, dobra, chodźmy tym razem do mnie. Teraz ja sobie otworzę, może jak jest, przez to, że jestem ostatni, to ja mam najgorsze dropy, dawać. Zaczynamy ode mnie. I zaczynamy od Carlo, niestety. Dalej mamy tutaj taco przeklętego z efektem 26, no dawaj, dawaj. I... Let's go! Low Snow My Hotsposito 77 miliona! No, wczoraj nie oddało, dzisiaj oddało. No i mamy! Pięknie! Los Snow My Hotsposito! No, pięknie! Wreszcie, z efektem 26. No, przebiłem Freka. <laughs> Frek, dobra, ja wychodzę. O ty. Alessio, no dobra, ale jest pięknie, 77 milionów, elegancko. No, tutaj jeszcze może coś zapodać, więc dawaj. Z kolejnego. A ja przewidziałem, że coś dobrego poleci, ale myślałem, że u Freka, a to jednak u mnie. Dobra, diamentowy z 7 efektami? Czy z ilomaś tam? Dawaj coś dobrego. Los Orcalitos, nawet nie wiem, ile to daje, ale i tak pewnie sporo. Tutaj mamy Los Bombinitos. Dalej co mamy? Dalej mamy, no prawie Los 6-7. Jakby było jeszcze Los 6-7, to bym był mega, mega szczęśliwy, ale na razie jest Lipton, La Grande nie, tylko Carlo. No i te kolejne 7 efektów chyba ma, nie? Niestety Gatito. No niestety, niestety. I tutaj jeszcze mamy, otwórzmy tutaj z tej strony 5 efektów na taco. No, dawaj, dawaj. Niestety Gatito. Tutaj dawać tego adminowego, a z adminowego mamy Los Bombinitos. Z tego taco też chyba 7 efektów, więc dawaj, co mamy z tego? Ajajaj, Los Chihuahuinis. No i ostatnie dwa. Ostatnie dwa i idziemy do ostatniej bazy. Dobra, jeden i od razu drugi, bo to trzeba tak Los Tipi Taco i z tego mamy... A jakby było drugi raz Los No My Hotsposito, to bym chyba się posikał ze szczęścia, jak to się mówi. No ale najlepszym trafem jest te Los No My Hotsposito i na razie ja wygrywam ten odcinek. Poprzedni przegrałem wczoraj, a dzisiaj jeszcze jedna baza do otwarcia i na razie ja wygrywam. No i został jeszcze Tanor. Tanor troszkę lucky bloków ma, no prawie pełne 3 piętra. Weźcie to Pipi Kiwi do ręki, trzymajcie mi. Pipi Kiwi na szczęście. No dobra, zaczynamy. Zobaczymy, czy mnie przebije. 77 milionów do przebicia. Los Cucarachas od razu trafia. Aha, przeklęte, okej. Dobrze zaczął. Może Pipi Kiwi ma szczęście. No, jakby trafił Los No My Hotsposito, to bym się zdziwił. Ale Chihuahuini, od razu takie coś, no, od razu mu ładnie sypło. I Gatito. Dalej mamy, co mamy dalej? Dawaj, dawaj. O, prawie Los 6-7, no. Na razie nie oddaję, no ale zobaczymy, zobaczymy. I Kolejne, uff, dobra, jakby było Los Burritos, bo chcę wygrać, ja tam nie chcę nikomu zabierać brainrota, ja chcę po prostu odcinek wygrać, <laughs> ja to mam gdzieś, ale na razie wszystko się na to zapowiada, że ja mogę wygrać. Dobra, ostatni lucky block taco z tego piętra, no trzymają mu na szczęście i czy to coś pomogło? Na razie nie pomaga, dobra, to idziemy na drugie piętro, na drugim piętrze, no fajne lucky bloczki są, więc jest szansa. Od których zaczniemy? Od tych, dobra, od tych, co mają najmniej efektów, rozumiem, dobra. Pierwszy Alessio, drugi Los Tipitaco, no i trzeci, no trzeci może coś da? Niestety Carlo, ajajaj, idziemy w dół, idziemy w dół, a mamy iść w górę z dropem, w górę z dropem, nie w dół. Teraz który? Diamentowy z dwoma efektami, jak widziałem, że dwa chyba ma i Los Chihuahuinis. Tutaj mamy, o, Los Tortus, ile? 7,6 miliona, złote z czterema efektami, okej. Jest nawet dobrze, ale dalej mnie jeszcze nie przebił. Tutaj mamy Los Bombinitos, dalej mamy Gatito, no i ostatni z tego piętra, 5 efektów diamentowy. Uwaga, uwaga, otwiera, dobra, otwiera, uwaga, uwaga, co poleci? Chihuahua niestety, to Lipton, dobra. I jeszcze ostatnie piętro, ostatnie 6 szans. Odkąd zaczynamy? Odtąd. I jako pierwsze Crabo Limonetta, 2,1 miliona. Jako drugie Crabo Limonetta. Jako trzecie Los Bombinitos. No i ostatnie 3 szanse. No, dawaj, dawaj. Jeszcze masz szansę mnie pokonać. Ale Los Bombinitos tutaj, Gatito i ostatnie Gatito. Dobra, czyli przesądzone, udało się. Najlepszym dropem Tanora, nie wiem co było, chyba, nie, te Los Cucarachas na dole co są, nie? Chyba to. Tak, 13,7 miliona, nic więcej tu nie widzę. Także gratulujemy Tanorowi, a niestety dla was widzowie, co biorą udział ze mną tutaj dzisiaj, to niestety peszek, ale jeszcze chodźmy, to se sprzedajmy. Jeszcze zakręćmy kołem, bo jeszcze jest szansa na Lucky Blocka z koła. Jeden spinek jest, uwaga, uwaga, no niestety kaska. Może komuś się trafi Lucky Block? Chyba nie. Dobra, ja dziękuję widzom za udział w odcineczku. Zwycięzca jest tylko jeden, czyli ja. No a dla was widzowie, co to oglądają, zapraszam na konkursik i na zwycięzcę z poprzedniego konkursu. Dobra, Frek chce dać to swoje 6-7 na konkurs. No dobra, czyli oglądajcie przyszłe odcineczki, bo będzie takie coś do wygrania, więc tutaj zbieramy do bazy. No a teraz chodźmy na dzisiejszy konkurs. Dobra, w poprzednim odcinku do wygrania mieliście takie Los Quesadillas 40,5 miliona, więc macie teraz zwycięzcę na ekranie. Ja ci gratuluję, mordeczko, i jak zawsze dogadamy się co do odbioru nagrody, a dzisiaj do wygrania, no te drugie Los Quesadillas, co mi dali wczoraj, więc temat 37,5? Nie, 31,5. No to dzisiaj do wygrania to, a wy wiecie co macie robić, zostawić łapeczkę w górę, suba i napisać w komentarzu wasz nick z Robloxa i w następnym odcinku dowiecie się, kto z was to wygrał. A ja wam dziękuję za oglądanie. Elo, elo.